Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu o podróżach. Rok się kończy, podróże się też w naszej bibliotece pomalutku kończą. Dzisiaj gościmy naprawdę bardzo nietypową parę. Mieliśmy takich, co jeździli busem przez świat. Tutaj Państwo Adela Tarkowska i Krzysztof Józefowski. Oni sobie wymyślili, że oni rowerem będą jeździć po świecie. Zajęło im to 10 lat prawie. Także są naprawdę, jak na skalę nawet Polski, chyba jesteście jedynymi takimi podróżnikami, którzy aż tyle czasu byli poza granicą.
Tak.
Są twórcami bloga i vloga, który ma oglądalność, zasięg tak czołowe tutaj w tych naszych blogach polskich. Byli nagrodzeni Nagrodą Kolosów, czyli to jest największy laur dla osób, które podróżują i promują podróżowanie. Są jak na nasze warunki z daleka, bo z okolic Lublina, także też to była podróż do nas naprawdę wyzwanie. Cieszę się, że udało się nam to wszystko skleić, bo mamy koniec prawie roku, my mamy koniec projektu. Spotkanie jest właśnie organizowane w ramach projektu, który biblioteka realizuje z dofinansowania Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. To są duże pieniądze. Także dzisiaj jest przedostatnie spotkanie, ale w przyszłym roku będziemy się jeszcze widywać. Także od razu robię reklamę biblioteki, bo widzę dzisiaj na spotkaniu kilka osób, które po raz pierwszy tutaj są. Także zachęcam do śledzenia naszej strony na Facebooku, stronie lubańskiej i uczestniczenia w tych wydarzeniach, które biblioteka organizuje. No 10 lat podróżowali, czyli spotkanie nie będzie krótkie, bo <laughs> naprawdę no i na pewno będą się jakieś pytania nasuwać w trakcie prelekcji, prezentacji, także zachęcamy i tutaj serdecznie zapraszam.
Dziękujemy bardzo za Bardzo dziękujemy Państwu za przybycie dzisiaj.
Super.
Dziękujemy bibliotece za zaproszenie. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy przybyć na drugi koniec Polski, żeby się z Państwem spotkać. No tak jak już pani Izabela wspomniała, nasza podróż trwała niemal dekadę, także postaramy się opowiedzieć trochę o tej podróży i będzie czas na pytania na końcu.
Zapraszamy. Wyruszyliśmy w podróż w 2010 roku. Przejechaliśmy przez 60 państw, byliśmy na 5 kontynentach, na 6 w zasadzie, poza Antarktydą. Przejechaliśmy w sumie 87 700 kilometrów i byliśmy nieustannie w drodze bez powrotu do Polski przez 9,5 roku.
Przedstawię, jak wyglądała nasza trasa. Generalnie zaczęliśmy naszą podróż w Turcji i z Turcji przejechaliśmy do Polski, ale nie najkrótszą drogą, bo przejechaliśmy przez Bliski Wschód, wjechaliśmy do Afryki, przejechaliśmy Afrykę wybrzeżem aż do południowej Afryki. Ten odcinek nam zajął 18 miesięcy. Następnie przedostaliśmy się do Ameryki Południowej i z południa przez Amerykę Środkową dojechaliśmy do Alaski. Ten odcinek zajął nam 3,5 roku. Z Alaski przelecieliśmy do Australii, następnie do Nowej Zelandii, z Nowej Zelandii do Japonii, Korei Południowej, następnie na Syberię, przez Mongolię, Chiny do Azji Południowo-Wschodniej, Indie, Bangladesz, Nepal, Azja Środkowa, przez kraje arabskie i powoli, powoli wróciliśmy do Polski. Wróciliśmy w 2019 roku jesienią.
Zdążyliśmy w ostatniej chwili.
Bardzo często ludzie pytają nas, co zabraliście ze sobą w taką podróż rowerową dookoła świata. Odpowiedź jest bardzo, bardzo prosta, bo zabraliśmy ze sobą miniaturę naszego domu, którą spakowaliśmy w 4 sakwy i jeden worek. Każda sakwa to był osobny pokój.
Reprezentował, tak.
Jedna sakwa reprezentowała naszą kuchnię, w której mieliśmy i garnki, i kuchenkę, i różne artykuły spożywcze. W innej mieliśmy garaż, czyli taki warsztat, gdzie były narzędzia, części zamienne. Jeszcze w kolejnej była to nasza szafa, gdzie były ubrania i na zimę, i na różne sytuacje. W kolejnej nasze biuro, gdzie mieliśmy i laptopa, i różnego rodzaju elektronikę. No i w worku mieliśmy naszą sypialnię, w której znajdował się i namiot, i karimata, i nasze śpiwory. To wszystko ważyło razem z rowerem 60 kilo i takim oto pojazdem ruszyliśmy w podróż dookoła świata.
Słaba nawierzchnia to był taki element towarzyszący tej podróży często, ponieważ staraliśmy się wybierać mniejsze drogi też ze względu na własne bezpieczeństwo i też żeby zobaczyć wnętrza jakby kraju, nie tylko jechać jakąś główną drogą. No ale to wiązało się z różnymi przygodami. Na przykład w Paragwaju spadła taka wielka ulewa tropikalna i droga się zamieniła w tak nieprzejezdne błoto, że czekaliśmy 5 dni, aż obeschnie na tyle, żeby... To już po 5 dniach jest taka pierwsze motorki nieśmiało ruszyły. Też no, nadmiar wody nieraz nam komplikował podróż. W Chinach ugrzęźliśmy między dwiema lawinami skalnymi. No powiem Państwu, że to taka sytuacja, w której Nie ma odwrotu, za nami jest odcięta droga, przed nami no, wygląda to tak, jak tutaj widać. I musieliśmy się przeprawić w asyście wciąż lecących kamieni z góry. To są takie opowieści, które rodzicom opowiadamy dopiero po paru latach, <laughs> dokładnie, nawet nie miesiącach. Ale też brak wody był dużym wyzwaniem w Sudanie. To był taki pierwszy nasz poważny pustynny odcinek, gdzie mieliśmy po 200-300 kilometrów między najbliższymi oazami. No i musieliśmy rzeczywiście sobie wyliczyć wodę, jedzenie na te odcinki. Piekielny upał, co widać tu na zdjęciu. I to doświadczenie się przydało w Australii wiele lat później, kiedy jechaliśmy odcinkiem, który się nazywa Nullarbor i tam jest między najbliższymi miasteczkami, sklepami 1200 kilometrów. No oczywiście góry, też nieodłączny element, ale nie o górach chcę mówić, tylko chcę zwrócić uwagę na moje obuwie na tym zdjęciu. Tak, są to japonki. Właśnie w takim obuwiu wyruszam w tę podróż. I to też jest właśnie odpowiedź na to, ludzie się często właśnie pytają, jakie buty, jakie kurtki. No ja ruszam tak jak stałam. Miałam japonki, ruszam w tych japonkach i dopiero po 8000 kilometrów, jak mi się kolce akacji zaczęły przebijać przez te japonki, to zrobiłam przeskok do sandałów. Dlaczego to mówię? Właśnie, żeby pokazać, że nie trzeba się jakoś tak przygotowywać, można ruszyć i po drodze w miarę potrzeb sobie tam kompletować swój sprzęt. No, wiatry i burze piaskowe to takie jedne z trudniejszych sytuacji w podróży. Mieliśmy pierwszą taką burzę piaskową w Sudanie. No jest to niesamowite uczucie. Człowiek się staje tak malutki w obliczu tego bezmiaru pustyni i siły przyrody. Ja jako osoba z miasta zawsze mi się wydawało, że ta przyroda jest jakoś tak pod kontrolą, ale tam zdaliśmy sobie sprawę, że jesteśmy jakimś takim mało znaczącym elementem, ziarenkiem piasku niemalże. Tak wygląda po burzy piaskowej kolejnej. <laughs> Makijaż był zbędny.
W momencie, kiedy wyruszyliśmy w tę podróż, mieliśmy ze sobą, świat był analogowy zupełnie, więc to jednak 2010 rok, więc nasze podróżowanie wiązało się tylko posługiwaliśmy się tylko mapą i kompasem. Pytaliśmy się ludzi o kierunki, czasem odczytywaliśmy znaki, czasem nie.
No, mieliśmy okazję też poznać wiele niesamowitych kultur, dotknąć ich z bliska. I to właśnie, to jest ta magia roweru. To jest zdecydowanie magia roweru. Mieliśmy też okazję spotkać Plemiona, czy zobaczyć style życia, które już niestety wraz z globalizacją odchodzą, zanikają. W tym plemieniu panuje ciekawy zwyczaj, ponieważ kobiety gotują, sprzątają, zajmują się dziećmi, noszą wodę, polują, konstruują domy oraz są wojowniczkami, które chronią plemienia.
Ja pomyślałem sobie, kurczę, zostajemy.
No, zastanawialiśmy się, co robią mężczyźni. Już Krzychu myślał, że znalazł raj na ziemi. No, okazało się, że każdy zwyczaj na pozór dziwny ma swoje praktyczne wytłumaczenie. W porze suchej mężczyźni opuszczają wioskę z bydłem w poszukiwaniu pastwisk zielonych i wodopojów, często wręcz podążając za afrykańską migracją zwierząt, ponieważ zwierzęta dzikie wiedzą, gdzie iść, więc oni za nimi ze swoimi krowami. W tym czasie nie polują. Jedynym ich pożywieniem jest mleko ich krów, miód dzikich pszczół oraz krew, którą potrafią otworzyć tętnicę krowy tak, żeby jej nie zabić, ale żeby tam utoczyć krwi. Mieszają to z mlekiem, z miodem, jeśli go znajdą, i to jest głównie ich pokarm w czasie paru miesięcy tej wędrówki. Więc kobiety muszą być samowystarczalne, muszą móc obronić wioskę, muszą umieć odbudować chatę, jeśli się coś tam zepsuje.
Dystans społeczny w tej podróży to też była bardzo taka istotna rzecz, dlatego że my zawsze byliśmy wśród ludzi i oni zawsze nas otaczali. Rower nie stanowi żadnej bariery przed ludźmi, więc zawsze byliśmy wśród ludzi i to jest też jeden z takich elementów, który jest istotny dla podróżników, bo gdy się nie przejdzie tej granicy, jest bardzo trudno podróżować. Szczególnie w takim charakterze, jakim podróżowaliśmy.
To jest akurat statek rzeczny, który widzieliśmy w Bangladeszu. No też zawsze braliśmy najtańsze opcje transportu, co się wiązało z takimi przygodami.
A tu przypomniała mi się jeszcze jedna historia, której w zasadzie ją tu przedstawię Państwu, związana z Bangladeszem, dotycząca mowy ciała i takich sytuacji, które nas mogą zaskoczyć. Bo proszę sobie wyobrazić, że w pewnej wiosce młody chłopak zaprasza nas do siebie do domu, namawia nas, żebyśmy zostali u niego na noc i my się zgadzamy. I prowadzi nas do swojego domu i mówi: usiądźcie sobie tutaj w salonie, na kanapie, ja za chwilę przyjdę. W domu nikogo nie było i my siedzimy na kanapie, mamy rowery już stoją na zewnątrz, on gdzieś pojechał i miał za chwilkę wrócić i nagle z sąsiedniego pokoju wychodzi mężczyzna I widzi w swoim salonie dwójkę obcych ludzi w dziwnych strojach, którzy siedzą u niego na kanapie i mówi: dzień dobry, dzień dobry, napijecie się herbaty? A my tak. I poszedł do kuchni przygotować herbatę. I my, rany, jaka dziwna sytuacja. I nagle przychodzi jego syn i mówi: o, znacie już mojego ojca. My, no tak, tak, no tak się zastanawialiśmy, czy jakoś nie przeszkodziliśmy, czy nie zaskoczyło go to.
A może poinformował tatę, że jesteśmy, no bo w sumie...
I ze względu na to, że jego ojciec nie mówił po angielsku, on tłumaczy, pyta się taty, czy nie zaskoczył się tym, że ma dwóch takich nieznajomych gości u siebie w salonie. On mówi, no nie. A Adelka się pyta, a co sobie pomyślał, kiedy zobaczył nas na kanapie? On mówi, pomyślałem sobie, że skoro siedzicie u mnie na kanapie w salonie, to pewnie napilibyście się herbaty.
W Kenii na przykład zobaczyli w wielu miejscach, szczególnie pustynnych, ludzie robili domy z tego, co było dostępne w okolicy, właśnie przeważnie z takich traw. Co ciekawe, tutaj widać, jak wysoki jest ten dom, jak zobaczycie, że tu są drzwi. One nie były takie, trzeba było się trochę schylić, żeby wejść, no ale jednak wysokość tej chaty jest naprawdę imponująca. Jest to taki kosz odwrócony. Pytaliśmy się, czemu te domy są takie wysokie. Oni mówili, że ciepło zawsze idzie do góry, więc mając tak wysoki dom przy samej ziemi, ponieważ oni śpią na matach, na klepisku, no mają taką temperaturę już wieczorem w miarę taką, no, przyjazną, powiedzmy.
Tak po powrocie liczyłem sobie, że średnio, że ponad 90% wszystkich noclegów, jakie spędziliśmy, to były noclegi pod namiotem. Namiot był naszym domem, był naszym miejscem, był naszym schronieniem i dzięki temu tak mieliśmy możliwość spania w różnych miejscach, w różnych
Sceneriach.
sceneriach i rozkoszując się różnymi krajobrazami i z pięknymi widokami, czy to w górach, gdzieś wysoko, czy nad morzem, czy o różnych porach roku, czy to było w śniegu, czy w Sudanie przy pięknych wschodach słońca. Zawsze to było nasze miejsce,
Nasz dom.
które było naszym domem. No i rower dawał nam tą możliwość podjeżdżania bardzo blisko różnych zwierząt, które zaskakiwaliśmy podczas ich codziennych czynności, które wykonywały, i to było piękne.
To, że rower jest taki cichy, że często nas dopiero wyczuwały albo widziały w ostatniej chwili.
No też czasami za blisko tych zwierząt. Na Alasce powiem, że niedźwiedzie mi tyle razy adrenalinę podniosły, ponieważ one tam no łażą. Widzieliśmy po parę niedźwiedzi dziennie. W nocy każdy trzask gałązki to już mówię, cicho, niedźwiedź, na pewno niedźwiedź idzie.
Idź zobacz.
Idź tak, idź zobacz. W Egipcie mieliśmy taką sytuację, że rozbiliśmy się na pustyni. Kiedy już namiot był gotowy, ryż w garnku się gotował, nagle się zjawiło wyłoniło z ciemności trzech mężczyzn z karabinami. No i zaczęli coś tam wrzeszczeć po arabsku. Jedyne słowo, które rozumieliśmy, to myszkel, czyli problem. No ja sobie myślałam, dobra, tyle to ja wiem, że mamy problem. No i nie wiadomo było, o co chodzi. Oni coś tam pokrzyczeli, pokrzyczeli i zniknęli. No i ja tak sobie myślę, no dobra, Egipt, noc, pustynia, faceci z bronią, pewnie tutaj nas zastrzelą i nasze mamy się nigdy nie dowiedzą, jak się ta podróż skończyła i gdzie. No i to jest właśnie ten taki bagaż różnych stereotypów, który wywozimy z kraju, chcąc nie chcąc, nawet mając czy nie mając telewizor, gdzieś to było w mojej głowie, to mi się tak skleiło. Muzułmanie, Egipt, porwanie, wiadomo. No co się okazało? Wrócili po jakiś... Aha, no i my też nie wiedzieliśmy, co zrobić, no bo tak, uciekać teraz i tak zostawimy na tej pustyni ślady. Jak będziemy pchać te rowery, nie wiem, wylejemy ten wrzątek z tym ryżem, no to było bez sensu, stwierdziliśmy, dobrze, poczekamy godnie na tą śmierć. <laughs> Wrócili po 40 minutach na osiołkach w asyście tłumacza, chłopca, który mówił po angielsku trochę. I się okazało, że oni uznali, że tam jest dla nas niebezpiecznie i próbowali nas namówić, żebyśmy przyszli do ich domu, ale ponieważ często też Arabowie mówią takim podniesionym głosem, często krzyczą, my myśleliśmy, że chcą nam zrobić krzywdę. Okazało się, że oni skonsultowali naszą sytuację ze starszyzną wioskową, ze swoimi żonami i powiedzieli, że oni by sobie nigdy nie wybaczyli, gdyby nam włos z głowy spadł na ich terenie. I że skoro my nie chcemy iść do nich do domu, to oni nas będą strzec. I słuchajcie, przywieźli koce, jakiś imbryk, drewno na opał, jakiś taki dywanik i siedzieli całą noc przy ogniu, jak my spaliśmy sobie smacznie w namiocie i nas pilnowali. Więc było mi tak potem głupio, że ja ich podejrzewałam jakieś najgorsze zamiary i rzeczywiście no, wkrótce potem się wiosna arabska zaczęła i było bardzo dużo policji w tym regionie. Podejrzewam, że rzeczywiście to było jakieś niebezpieczna okolica.
Jak tylko usłyszeli rano ruch w namiocie, to już czareczki z herbatką powędrowały do namiotu. No, cudni ludzie. I cieszę się, że ta przygoda zdarzyła się na takim relatywnie początku podróży i nauczyła nas, że więcej jest tych dobrych ludzi. Nie można tak od razu właśnie zakładać, że coś nam złego ktoś chce zrobić. No właśnie, 10 lat, które ciężko streścić. 10 lat, podczas których mieliśmy to szczęście, że mogliśmy spełniać swoje marzenia. I właśnie tutaj jesteśmy dzisiaj nawet nie, żeby zachęcać do podróżowania, tylko właśnie do spełniania swoich marzeń. No my mieliśmy to szczęście, że zrobiliśmy ten krok w stronę niewiadomej wielkiej. I właśnie do tego chcemy Państwa zachęcić, do spełniania swoich marzeń, bo każdy z nas ma te marzenia albo wielkie, albo takie jakieś malutkie, skryte gdzieś w głębi serca. I często nie realizujemy tych marzeń, bo odkładamy na później, a nie wiem, na emeryturze, kiedyś, nie wiem, jakby zawsze znajdują się jakieś takie przeszkody. Nas ta przygoda z Arkiem nauczyła tego właśnie, jak życie może być ulotne, jak może być kruche. No i fajnie w tym życiu zrobić to, o czym marzymy i żyć tak, jakbyśmy chcieli. I do tego chcemy zachęcić. Często nas powstrzymuje ten nasz własny pesymista, ten w środku, ten krytykant, który mówi, nie, to się nie uda, to jest za trudne, nie dam rady. No, żeby nie słuchać tego wewnętrznego krytykanta, nie słuchać pesymistów. Gdybyśmy słuchali pesymistów, to podejrzewam, że Rafał by nie żył dzisiaj. No i właśnie ten pierwszy krok, zrobiłam ten krok w tych klapeczkach, <laughs> potem następny. I tak w zasadzie nawet nie wiem kiedy okazało się, że objechaliśmy ten świat dookoła, że będąc taką autostopowiczką, która się z przypadku dołącza do tej podróży, w zasadzie nagle stałam się tą osobą, która przejechała Afrykę i objechała świat i nawet nie wiem kiedy to się stało. Bo te pierwsze kroki były najtrudniejsze i do tego właśnie chcemy zachęcić, żebyście spełniali swoje marzenia, bo życie jest piękne, ale może być krótkie i ulotne. No i tak właśnie też w tej podróży nauczyliśmy się, że nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko jest możliwe, zawsze w każdej sytuacji znajdzie się rozwiązanie. Nawet najbardziej beznadziejnej sytuacji, z każdej jest wyjście. Wystarczy wiara w to, że się uda i determinacja. I myślę, że następne zdjęcie będzie taką ilustracją tego, że wszystko w życiu jest możliwe. I zawsze przy odrobinie wiary w powodzenie i fantazji dopłyniemy do tego przysłowiowego drugiego brzegu. No i tak właśnie to niemożliwe stało się możliwym i po niemal 10 latach udało nam się szczęśliwie dotrzeć do kraju.
Gdzie przekraczaliście granice?
W Międzylesiu.
W Kotlinie Kłodzkiej.
Bardzo blisko.
Blisko. No więc bardzo Państwu dziękujemy za uwagę.